Hesia, witam serdecznie. Mam dzisiaj dla was fajną informację, ponieważ mamy już tutaj newsika na temat trybu halloweenowego w 2024 roku i będzie on się nazywać Projekt Babilon. Ruszy on 17 października i będzie on trwał aż do 2 listopada. I mamy tutaj jakby dwa różne podtryby do grania, czyli mamy ten nasz taki stary, klasyczny, gdzie po prostu się pakowało bossa i będzie też nowy, który został nazwany Ostatni Babilon. Jest to dosyć ciekawe i polega on na ochronie placówki badawczej Babilon i polega na odpieraniu naciągających fal wynarzających się czołgów Echa? Tak. Także ciekawe, ale to nie wszystko, ponieważ będziecie mieli tutaj do zdobycia czołg premium, co jest bardzo ciekawe, ponieważ chyba czegoś takiego nie było na ostatnim Mirnym, co? Nie było czegoś takiego, że mamy do zdobycia czołg premium i to 8 poziomu za ukończenie po prostu wszystkich etapów wydarzenia. To jest bardzo ciekawe. Kolejna premka za darmo, to jest bardzo, bardzo interesujące. Może i wygląda ona obrzydliwie, ale jak za darmo uważam, że jest to uczciwa cena. Sam czołg to jest chatek 8 poziomu. Alfa tutaj na pocisku standardowym i goldowym to 350, na heku 500 aż. Penetracja powstała 215, na goldzie 252. 10 stopni opuszczania, więc to też jest na pewno duży plus. Wcale to jakoś dużo włazów nie ma. Szukałem tego czołgu na Tank GG, by wam go pokazać, ale niestety nie znalazłem, także no cóż. Ale co, punkty wytrzymałości 1400, ponadto 230 pancerza na górnej płycie oraz na wieży również 230, także fajna może być to maszynka. Tutaj możecie sobie w tym artykule na głównej stronie World of Tanks poczytać, na czym to polega. Ja wam tego raczej nie będę czytać, nie ma sensu. Oczywiście ten jeden tryb polega po prostu na biciu bossa, tak jak wcześniej. Całkiem lubię Mirny, także myślę, że na pewno pogramy sobie z widzami albo z innymi streamerami na Twitchu, także serdecznie zapraszam na mój kanał tego 17 października, bo coś tam na pewno popykam. I myślę, że teraz przejdziemy do właśnie głównego. Więc tak, planuję pograć wam dzisiaj czymś śmiesznym, ponieważ będą to bitewki Fochem 155, nawet nie Fochem B, ale 155 i ponadto będą to bitewki Fochem na hekach. Tak jest właśnie plan w tym odcinku, ponieważ mamy tutaj 1100 alfy na pocisku, na jednym pocisku, a macie w magazynku aż 3, co daje nam 3300 uszkodzeń, jeśli oczywiście przebijemy wszystkie pesteczki. Dałbym tutaj jeszcze wentylację jakąś, nie chcę chyba grać z tym minus 8, nie ma sensu, ta celność tego działa i tak jest całkiem niezła. Damy sobie jeszcze dyrektywkę na wentę i muszę rozdać oczywiście perki. Także rozdamy sobie tutaj jakieś fajne perki po ten czołg, żeby się naparzać, tak wiecie, bić. I może być spoko, zastanawiam się nad jedną rzeczą, czy nie dać tutaj paliwka. Mam taką właśnie rozkminę, czy nie dać tutaj paliwka na tę maszynkę, ponieważ wiecie, to i tak będzie coś w stylu, że chcemy jeździć YOLO. Taki to będzie materiał, że chcemy kogoś upolać, także może damy paliwko, rozdamy perki specjalnie pod to. Damy rozeznanie, gaszenie, ramię w ramię, będzie fajnie.
To może zostawimy. I tutaj właśnie na celowniczego. O to jest pytanie, ale rozdałbym albo coś takiego, albo coś takiego. To też jest całkiem niezłe, ponieważ jak wjadę z tych haków i dam krytyka, to być może siądzie jakiś pożar albo amorak, także rozdałbym w taki sposób. Ponadto zastanawiam się nad czymś takim. Kontrolowane uderzenie, jeśli wjechałbym stara, no to na pewno mi pomoże. Gładka jest spoko, ta cała reszta to jest spoko. Hamowanie sprzęgła też byłoby fajne, ale no niestety już nie mam miejsca, by to rozdać. Ponadto, co możemy tutaj dać? Intuicja nam nie będzie potrzebna, ammo tuning, walka w zwarciu, desperat plus może szybsze pociski. Może nam się to przydać, zobaczymy, jak to będzie. Pokażę wam jeszcze polowe, jakie tutaj dałem. Ze względu na to, że ten fosz nie dostał buffa, tak jak fosz drzewkowy, to dałem tutaj polowe na prędkość cofania, żeby mieć przynajmniej te 19 km na godzinę, więc to może się przydać i lecimy z bitewką. Rzuciło nam bitewkę już, tym razem na studziankach. W sumie chyba znowu, nie? To kolejny odcinek z rzędu, gdy gram studzianki. No może nie z rzędu, ale na pewno już coś pykałem. I to my możemy sobie tutaj zrobić. Jest kilka medów z potencjałem do przebijania, jak UDES, jak Czarfutur, Progetto, ponieważ na tym czołgu mamy aż 90 peny na heku, więc myślę, że powinno być spoko, jeśli pojadę oczywiście na lewą flankę. I zobaczymy, jak to będzie. Myślę, że tak skrócę tam jakoś na bardziej bliski dystans, ponieważ dzięki temu też będziemy mieli przestrzał na chatekownię, ponieważ tam czasami ktoś jakoś głupio bokiem wychyli albo coś takiego. Będę w stanie dać pękę. Mają też Manticore. I pytanie, co ta Manticore ma w głowie? Czy on skróci, czy zagra tak jak ja A5, A6, jak ja w tamtym odcinku wczorajszym? Także pytanie, co on tutaj kombinuje? My sobie skrócimy tak, ogólnie wjeżdżanie w dół tędy jest bardziej mądre niż wjeżdżanie w dół tędy, ponieważ te deki po prostu nie mają takiego przestrzału na was, więc to jest znacznie bardziej inteligentne niż po prostu takie wjeżdżanie na hura bez żadnego przemyślenia. Manticora gra właśnie A6. Całkiem dobrze się składa, akurat dla nas. Zastanawiam się, czy mogę tutaj jakoś delikatnie podjechać, ponieważ no... Powiem wam tak, mam chrapkę na te medy, także zobaczyłem, czy tutaj będzie cokolwiek, ale jak na razie nie ma nic. Pusto. Pusto, dosłownie zero czołgów. O, jest koncept, tak, koncept. On też mnie spotnął. Niestety go nie przebiłem. O, jest też udesik, którego myślę, że już będziemy w stanie spenować. Oj, ale dostał gonga. <laughs> 1050 z heka. Oj, oj, oj. To ja myślę, że to musiało boleć. Także fajna tubka.
Daliśmy jedną pękę, plus pożar. Pożar jeszcze w koncepta. Szkoda, że nie było dwóch penetracji i tak naprawdę swoją robotę wykonałem w tej bitwie. Wyobraźcie sobie, bo ten Foch jest słaby i gdyby go zbuffowali w taki sposób, że właśnie na podstawowym APK-u i na golden APK-u to miałoby 1000 alfy i ja ci kręcę, to tak by orało, szczerze. Bitwy losowe, że aż strach się bać. I teraz zastanawiam się, czy nie wjechałbym po prostu w miasto. Jeśli w mieście będzie ciężej na pewno o pęki. Chociaż mają takiego konia. Koń lubi dostać scheczka, akurat to muszę przyznać, zwłaszcza jak mamy 90 penetracji. Więc powinno jako tako nam to wyjść. Oczywiście zobaczymy, jak to będzie. Project to niestety jest w takim miejscu, gdzie nie poprzebijamy go w żaden sposób, więc będziemy musieli tutaj pokombinować delikatnie. Jagoda wyjeżdża, ale się wyłonił tutaj z odmętów studzianek. Fiu, fiu, fiu. I to możemy jeszcze zrobić. Na chatekowni, no właśnie poluję na tego super konia. Tak naprawdę to jest fajny tutaj gagatek dla nas, by go sfarmić. I chłop tak jeszcze wychyla, ale odważny. A gdybym wrócił też po Progetto, to też wcale by nie było jakoś głupie. Nie mam apteczki niestety, bo wrzuciłem te paliwko. I zastanawiam się nad sensem tego paliwka, tak szczerze. Czy grać z tym paliwkiem, czy nie grać z tym paliwkiem? Mam taką rozkminę. Lecz dobra. Jednak nie ma sensu po proga, po prostu wjadę na mordowni, rozdam może jakieś 2-3 pesteczki i tak naprawdę to tyle, ponieważ no spójrzcie, ta bitwa się kończy. Drużyna przeciwna też się tutaj pokończyła. Ten Polak ma pecha, czy co? O nie, wypchany zostałem przez AMX-a. Dobra, żyję. Wypchany przez AMX-a zostałem. Tutaj jest taki pikselek, przez który można strzelać, także warto o tym wiedzieć. W sensie on ogólnie jest znacznie większy, tylko wrak chory mi go zasłonił. I nie pokażę wam tego tak dobrze. Dostał gonga. Znowu mnie nie przebił. <laughs> Ale bocik. Kolejna pecha nieprzebita od Polaka. Jesteśmy na jego plecach. Zastanawiałem się osobiście, czy strzelić Progetto, czy może dać Polaka, ale liczyłem, że może coś tutaj polosuje. Szkoda tej bitwy, bo naprawdę potencjał był bardzo duży, ale tak naprawdę tym czołgiem musimy liczyć na to, że rzuci nam jakiś matchmaking na właśnie takie czołgi jak ten UDES, co dostał tą penetrację, jak koncepta, ogólnie takie bardziej papierowe maszyny, które po prostu boki mają papierowe, a Polak no Wiecie, jaki to jest czołg, bardzo pancerny, bardzo opancerzony. Także taka to była giereczka, 2800 tylko, mimo tego drugi damage w drużynie. Na samych hekach, przypomnę tylko, na samych heczkach, potężnym foszem. Także mam nadzieję, że kolejna bitwa będzie delikatnie. Dobra, myślę, że da nam idealną mapę w idealnym trybie po ten czołg, ponieważ na kanion myślę, że nie powinien pojechać żaden czołg z tych właśnie ciężkich. Wątpię, że cokolwiek pancernego tam spotka. Mam nadzieję, że będą tam jakieś medy, dzięki czemu będę mógł rzeczywiście zarobić na tym sieczkę. Liczę na to i zobaczymy, jak to wyjdzie. Zastanawiam się szczerze, czy warto te paliwko włożyć, ponieważ na tym randomie bardzo często się stana dostaje, ze względu na to, że jest po prostu arta. Myślę akurat w tych bitwach teraz, bo na matchmaking bez arty spoko te paliwka, ale tak jak jedną czy dwie rzuci, to czasami nawet taką bombę można dostać i stan na 15 sekund, to nie jest fajne, mimo że mam te perki, nie? Ja wam w odcinku pokazywałem też te paliwko, ale na innych czołgach, gdzie po prostu można tego stana zaredukować sobie ulepszeniami polowymi. Tutaj nie ma takiej możliwości na tym TD-ku, więc nie jest ono aż takie fajne, no mimo tego, że ten czołg się całkiem fajnie rozpędza, nie? Te paliwko dużo daje do mocy silnika. I zobaczymy, co my tutaj spotkamy. Jeśli przyjechałby tutaj jakiś bacza, to naprawdę mu współczuję, ponieważ po prostu go dojadę. O, oj. Ori i KPZ. Tego się nie spodziewałem. Najgorzej na świecie w takim razie, bo tak naprawdę zbyt dużo im nie zrobię. Zbyt dużo im nie zrobię. W sensie Hori tam od boku być może i bym poprzebijał, ale na KPZ już nie będzie tak fajnie. Także zrobiłbym tutaj trapa. Jeśli ziomek wyjedzie w jakiś sposób na nas, to będzie mieć po prostu garaż. Jeszcze no, KPZ od boku jestem w stanie przebić, tak? Ale no, czy coś jeszcze tutaj może być? O to jest pytanie. Tak naprawdę dużo od tego zależy, ponieważ jeśli oni się tutaj poczują, to jak najbardziej mogę ich tutaj porobić. Ale też pamiętajmy, że tylko 3 pociski, tak? To jest magazynek, który ma tylko 3 pociski, także tutaj taki trapik, no niestety, ale grając na hekach muszę pykać w taki sposób. O, jeszcze kolejny ziomek. Ale ponury żniwiarz wyjeżdża, chodź tu, oj tak, kumpel. Pierwsza tubka. <laughs> Ale dostał gonga. Teraz liczę na konia, że kung wyjedzie bokiem. No. Jeszcze troszkę, no weź się nie wstydź. Serio. Taki spocony jesteś. Po dolnej płycie go niestety, ale nie przebijemy. I jeszcze własna arta mi stana daje. Chciałem go po dupce przebić. Tego KPZ. Nowy KPZ raczej pękę jeszcze damy. Dobra, daliśmy pękę. Chyba mogę poczekać, aż będzie bokiem. I niestety, ale ginę. Ale spocony był ten koń. Zamiast wyjechać tam boczkiem pod Hekowego fosza. Szkoda tej bitwy, ale bardzo słabo. Bardzo słabo to wyszło. Nie spodziewałem się szczerze, że takie trzy mamuty tutaj przejdą. Bardziej się spodziewałem medów, nie jakiś baczacika albo coś takiego, więc szkoda. Dobra. Jak na tej mapie się nie uda dać trzech penek rzędu, to ja jestem bucikiem, ponieważ naprawdę losowanie bardzo dobre. Karelia, idealny matchmaking szczerze, ponieważ sporo papierowych czołgów, w sensie jak na aktualne standardy, więc będziemy mogli sobie pojechać na ten kamyk, który bardzo lubię grać i być może damy nawet jakiś przestrzał w czołgi jadące na górę. A jak wiecie, czołgi tam jadą bokiem, więc naprawdę liczę na jakąś pękę albo na dwie, albo mam nadzieję, że trzy. I zobaczmy, jak to będzie. Mamy też Chieftaina. Gdzie on jedzie, Chieftaina? Gdzie ty, chłopie, maszerujesz? Do góry jedź, a nie tutaj. Także stąd tak naprawdę możecie sobie na spokojnie pograć jakimś medem, jakimś szybszym TD-kiem. Oczywiście musicie uważać, że jeśli będziecie jechać czymś wolnym, to możecie dostać spota i dostać przestrzał, także to jest niestety, ale bardzo duży minus tej pozycji, jednak jak już tutaj dojedziecie, to można na tym przestrzale zarobić całkiem fajne uszkodzenia, więc na to aktualnie liczę, że zaparkuję w tym krzaczku, ktoś będzie chciał przejechać, dam bombę za 1000 i będzie fajnie. Być może jakiś koncept tam do góry pojedzie. Koncept jest tutaj, ale jest 113. 113 nie przebije, ale heczek, ok. 340. Jest jeszcze Chieftainik. Na Chieftaina, no... Powiem wam, że liczę tutaj na ziomala, ponieważ no bokiem Chieftain, na boku Chieftain ma całkiem mało tego pancerza. Więc jest szansa, nie wiem co mój 60 TP robi do końca, ale no... Może nie będę wnikać. <laughs> Widziałem tylko na mapie i jak się kręci. 113 mnie spotnęła. No ty kurde, gagatku. Tutaj też trzeba uważać, ponieważ obniżyli ten kamyk i można dostać plecy aktualnie pesteczki, więc na to musicie uważać, musicie o tym pamiętać. Chyba nie zdążę przestrzelić konia. Zdążyłem. Niestety 240 tylko. Nie polosowało mi pęki, też nie trafiłem dokładnie tam, gdzie chciałem. Dobra. <laughs> Chciałem dać pękę jedną na przejeździe, ale dobra, dałem łącznie tyle damage'u, ile dałbym jedną penetracją, więc wszystko jest ok. Wszystko jest ok. Misja wykonana, trochę uszkodzeń porobiłem. Nie rozumiem do końca, co robi mój Chieftain i jakby dlaczego on gra w taki sposób. Zamiast pojechać po prostu do góry i ich tam albo dominować, albo pojechać na heala i też ich dominować, to chłop kręci tu jakieś fiflaki. Co ty, chłopie, robisz tym chiefem? Czołgi specjalne w 2024 roku, be like, nie? To jest to. Jest gdzieś light nam idzie, będzie gdzieś wutek. Co my możemy tutaj robić, co? Tak zastanawiam się nad tym.
Czy jakiegoś RHM-a byłbym w stanie upolować? Czy on stoi pewnie gdzieś pasywie kampi tym RHM-em, ale może. Kto wie, kto wie, tak szczerze. I Jagoda. Gdyby Wutek dostał spocika, to byłoby wspaniale. Ale wątpię. O, jest Jagoda. I to jest tak naprawdę idealna bitwa po ten czołg, ponieważ od magazynka do magazynka tam jest ok, tak? Jest w miarę w porządku, tylko niestety drużyna mi ginie. Więc to jest minusik. Zastanawiam się, czy nie pojechać na heala, nie przelotować tam na heala, czy coś takiego i nie dopuszczać po prostu tamtej flanki, ponieważ spójrzcie, no, że moja drużyna nie robi nic w tej bitwie, nie próbuje nawet jej wygrać. Więc no kurczę, będziemy musieli tutaj pokombinować, gimnastyki troszkę będzie. Mam nadzieję, że Light mnie nie spotnie na tym crossie, ale tak naprawdę nie chce mi się jechać przez całą bazę, takiej rundki robić naokoło. Więc pojadę sobie tędy. Mogłem górkę zająć. I to też by nie było głupie, ponieważ wtedy będzie mi przestrzał na Polaka, a jak wiecie, Polak na dachu ma 50 pancerza, więc tak naprawdę mając ten kaliber, możemy mu zadać całkiem sporo uszkodzeń. No Polak też ma mało HP. Więc jest ok. Myślę, że wjadę na tego heala, nawet się nie będę zatrzymywać jakoś specjalnie. Tylko po prostu wjadę i rozjadę. Oho, dobra. Zaje fajnie. Ale sobie wjechałem na heala. Fiu, fiu, fiu. Lubimy to. O, tragicznie się gra tym foszem akurat. Dobra, dostał pękę. I tak naprawdę tyle. Tragiczne, naprawdę tragiczne bitewki w tym odcinku, także bardzo przepraszam, ale nic nie jestem w stanie zrobić na tym. Że jak ta bitwa mi nie wyjdzie, to jest koniec. To jest naprawdę najbardziej żenujący odcinek chyba w historii tego kanału. Nie pamiętam, kiedy po raz ostatni miałem tyle bitew za 1000 czy za 2000, ale masakra. Nie miałem pojęcia, że tym tak ciężko się gra, bo mówię, kurde, nagram sobie odcinek foszykiem, bo wiem, że tam ludzie polecają czasami, by tym pograć na heczkach, no gdzieś na czacie, na Twitchu piszą, a weź tym zagraj na heka, czy zmarkuj to, no i to na hekach, to myślę sobie, kurde, no i to dobre musi być, a to jest tak tragiczne, fu fu. <laughs> Tragedia, szczerze. Naprawdę myślałem, że będzie łatwiej, a tutaj no, to nie jest na pewno 60 TP, bo 60 TP ma platformę i też ma mocne heki, ale ma przede wszystkim platformę, to ma nawet mocniejsze niby heczki, bo jeszcze większy kaliber, chyba jeszcze większa penetracja, ale no poza tym to jest taki kloc, że tragedia. Także nie, gdzieś tutaj w krzaczki pojadę, może upoluję kogoś czy coś takiego, jakiegoś medal leoparda, może później do lewej skrócę. Jest grille, jest wutek, także liczę na tutaj kilka penek.
No, na środku chyba nic nie ma, bo to jest jakby już na pewno spotnął, także skrócę. I być może uda mi się złapać po prostu tego grilla, czy tam WTK. Taki piniaty z HP właśnie. Może to jest ta bitwa. Zaraz się przekonamy. Być może to jest ta bitwa właśnie, której potrzebowaliśmy, na którą czekaliśmy. O, zawodniku, halo. Witam gracza. Śpisz? <laughs> Śpisz. Ziomek śpi. Dobra, czaję. Gdyby poczekał tak sekundę dłużej, to dałbym mu drugą. No to także 1140 HP na minus. Dojedziemy sobie tutaj, może do lewej. Jakoś tak delikatnie. I liczę na to, że jak wychylę z krzaka, to spotnę WTK. Halo, Wutuś, WTK czy jakiś grille? Bardzo chętnie bym tutaj przygarnął jakieś uszkodzenie darmowe, ponieważ mam jeszcze dwa pociski aż, które mógłbym rozsądnie zagospodarować, tylko zastanawiam się w jakiś to sposób. Po silniku może będzie za 400. 579 po silniczku. Idealnie poleciał, idealnie trafiłem. Michail w delikatnym szoku tutaj kumpel. Tylko że on po mnie wjedzie. O nie. Zostaw mnie. Chamie. Sio. Sio mi stąd. No reload mam. Może go jakoś zblokuję czy coś takiego. Liczę na to, że go zblokuję. Idź mi stąd. <laughs> Dobra, uciekam przed nim. W jaskini się schowam. Wędrówka w jaskini będzie. To jest taka jaskinia, <laughs> gdyby ktoś z was nie wiedział. Także zostaw mnie. Nie no, idź sobie. Jestem takim foszem, tylko fajnym, miłym, przyjaznym foszykiem. Może w sklejce mu dam po silniku. W sensie liczę, że jakoś sobie dupkę tutaj podbiję. O, aż nadto dupkę podbiję sobie. On mnie prawdopodobnie zblokował. W taki sposób mnie zblokował, że stąd nie wyjadę. Wow. Dobra, dostał bombę, ale chyba to by było na tyle z tej bitwy. Chociaż w sumie, czekajcie. Pchaj go tam, kurde, Maciuś. Daj go. Także jak widzicie, strzelanie po silniczku takim kalibrem też przynosi jakieś rezultaty. Czy tutaj jest zbagowana tekstura? Bo <laughs> nie. Ten odcinek to jest taki mem. To jest tak głupi odcinek, że ja nawet nie mam... No brak mi słów. Dobra, wyjechałem. O, dawaj. Nie. Dobra, jestem. Jest jeszcze Wutek na wodzie. Liczę, że będzie miał dużo HP. Wutek i Grille to są dwie piniaty z HP, które chciałbym tutaj jeszcze dziabnąć troszkę. Wutek ma tyle. Uuu, zajefanie. Szkoda tylko, że jestem one-shotem dla Grilla, ale poza tym spróbuję jakoś tam skrócić.
Spróbuję jakoś tam skrócić, spróbuję go jakoś dorwać. Jest jeszcze Iseł. I będzie gdzieś jeszcze TVP. Iseł, gościu. Co ty kombinujesz? O, TVP-czek. Halo? TVP-ka bym dał pestu, nie? Nie. Zostaw mnie. Przebił. Niestety, ale na pewno najlepsza bitewka w tym odcinku. To był tak tragiczny materiał, że nawet nie macie pojęcia. To jest tak słaby materiał. Jak ktoś został do końca tego odcinka, to możecie napisać w komentarzach, że zostaliście i bacznie obserwowaliście, jak robię po 1000 albo po 2000 w każdej bitwie. Nie, dobra, to jest serio żenada. Najlepszą częścią to chyba w tym materiale było to, że po prostu wam dałem newsa, że będzie darmowa premka <laughs> do zdobycia, tak poza tym to nic ciekawego, ale dobra, trudno. Myślę, że zakończę to w taki sposób, nie ma sensu dalej w to brnąć, dalej grać, nie ma sensu grać piątej bitwy, bo zapewne będzie też w okolicach 2000, także ten czołg jednak nie jest aż tak mocny, jak mi się wydawało. Sądziłem, że naprawdę będzie znacznie łatwiej. Takim Polakiem na hackach to ja robię normalnie po 4000 średnich, a tym tragedia, także grubo. Być może kiedyś podejmę takie wyzwanie, że będę to markować na hackach, ale szczerze nie wiem, czy mam ochotę, byłoby to naprawdę bardzo trudne, więc dzięki wielkie, że zostaliście do końca. Trzymajcie się i życzę miłego dnia. Także siemano, pa pa.